Witamy Was po raz kolejny na kanale Fortuny, Casa de Football.
Andrzej Twarowski?
Tomasz Ćwiąkała, witamy Państwa i cóż, i przechodzimy od razu do losowania kopert.
Tak, tradycyjnie losujemy jako pierwszą tę kopertę z góry. Tak, zbiorę ją do ręki, otwieram i zastanawiam się, czy na przykład nie będzie pytanie dotyczące, która liga jest lepsza, <laughs> Premier League czy La Liga. No każdy wie, że Premier League. Podobno nawet Tomek to wie, że Premier League jest lepsza, tak? Panie Tomku?
Z bólem serca, z bólem serca, ale tak, tak.
Z bólem serca, tak? Ale to jest o tyle ciekawe, że ja do wczoraj uważałem, że to La Liga jest lepsza od Premier League.
Aż zobaczyłeś mecz Atletico z Leganes, tak?
Nie, wiesz, to po prostu widziałem kilka finałów Ligi Mistrzów i przypominam sobie bardzo dobrze, bo akurat na nich byłem, na tych finałach robiliśmy to w Canal Plus studio, jeszcze z Tomkiem Smokowskim. I to były finały Atletico Madryt, Real Madryt. Jakoś mi się to, wiesz, mocno zakodowało w głowie. Też pamiętam te trzy triumfy w Lidze Europy Sewilli. No to był taki czas, że La Liga zdominowała. Ale moment. O, znowu jest jakiś taki temat powiązany i z ligą twoją, i z ligą moją. Proszę bardzo. Czy Hiszpanie i ich myśl szkoleniowa, ja będę tutaj, ja w spak czytam, zdominują w najbliższym czasie, w najbliższej przyszłości ławki trenerskie w Premier League? No to jest ciekawy temat. Kogo my teraz tam mamy? Kogo mamy?
Mamy Guardiolę, mamy Mikela Artetę, był Rafa Benitez, był Quique Sanchez Flores, Javi Gracia i tak dalej.
Artetę.
I no właśnie, chociażby biorąc pod uwagę warsztat tych wszystkich trenerów, trudno mówić o czymś takim jak hiszpańska myśl szkoleniowa. To jest tak jak polska myśl szkoleniowa, o tym często się mówi, a mamy trenerów, którzy decydują się na różne pomysły na futbol, więc nie możemy utożsamiać na przykład Pepa Guardioli z Rafą Benitezem i nawet w samej Primera División dzisiaj widać, że często ta taka stricte stereotypowa hiszpańska myśl szkoleniowa to nie jest ten pomysł na futbol, który odpowiada działaczom. To znaczy bardzo niewiele klubów chce grać tak w stylu barcelońskim, właśnie a la Quique Setien, tylko bardziej szukają takiego futbolu bardziej zróżnicowanego, bardziej bezpośredniego.
Czyli futbol zróżnicowany, to tutaj mi się od razu pojawia w głowie niekoniecznie nazwisko brzmiące ładnie w języku hiszpańskim, a mianowicie imię Jurgen Klopp, prawda? Bo to jest ten taki, dzisiaj możemy powiedzieć chyba futbol najbardziej uniwersalny, czyli ten Liverpool wcześniej był najlepszy w takim szybkim przejściu z obrony do ofensywy, a dzisiaj ten Liverpool to ma takie mecze, na przykład Sheffield United, gdzie tam nastukali chyba ponad 800 podań, to był czwarty wynik w historii Premier League. Trzy pierwsze miejsca, no to wiadomo, Pep Guardiola i Manchester City zajmuje. Ale no faktycznie zastanawiam się <clears throat> nad tym, czy ta hiszpańska myśl szkoleniowa może zdominować Premier League. Oczywiście, że nie może. Nie ma takiej możliwości. Jak sobie tak patrzymy na ten rynek trenerski, rynek europejski, to właściwie każdy taki liczący się kraj futbolowo Ma kilka mocnych nazwisk. No bo tak, Niemcy to będzie tak Klopp, Nagelsmann, Tuchel, teraz Marco Rose z Mönchengladbach też, Dawid Wagner, który teraz prowadzi Schalke, wcześniej pracował w Huddersfield.
Dawid Wagner.
Jak sobie weźmiemy Włochów, no to tutaj jest Conte, jest Ancelotti, jest Mancini, który pracuje z...
Chcesz przejść do tego, że Hiszpanie takich nazwisk już nie mają, tak? Czy
Znaczy, wiesz co, no jest Rafa Benitez, ale on wybrał Chiny, bo tam dostał i duże pieniądze i taka rzecz, która go bardzo kręci, a mianowicie budowanie całego klubu właściwie, bo oni chyba tam na ośrodek treningowy w tym klubie, w którym pracuje Benitez, mają wydać 200 milionów funtów, jakieś zupełnie astronomiczne, astronomiczne kwoty, ale właśnie, bo my jesteśmy tutaj często w Polsce do tego przywiązani, tam polska myśl szkoleniowa, a dzisiaj ten futbol właśnie nie ma czegoś, znaczy futbol jakby przełamał granice, są jakieś...
nie ma czegoś takiego? Bo to właśnie, wiesz co, trzeba to określić inaczej. Jest myśl szkoleniowa a la Guardiola, do której stara się zbliżyć wielu trenerów, i myśl szkoleniowa a la Diego Simeone. Jeśli mielibyśmy wyjść w Hiszpanii właśnie od dwóch takich pomysłów na futbol, a na przykład taki Zinedine Zidane, to jest też człowiek, który potrafi się dostosować, wybrać różne systemy. Widzieliśmy na przykład Real Madryt w Superpucharze grający troszkę a la Barcelona, wielu środkowych pomocników. No i w dużej mierze królewscy opierali się na posiadaniu piłki, natomiast wydaje mi się, że wielu jednak trenerów, większa liczba, stara się wzorować na Diego Simeone. Quique Setien, o którym już wielokrotnie rozmawialiśmy, to jest trener, który kiedy patrzy na takie ekipy jak Atletico czy Getafe, to rwie sobie włosy z głowy i nie rozumie, jak można tak grać. Kiedy kiedyś Diego Simeone wybrał się, jeszcze będąc nieznanym trenerem, znanym piłkarzem, ale mniej znanym trenerem, na treningi do Pepa Guardioli, tak sobie to pooglądał i powiedział, wiesz co, fajne to jest, ale generalnie mi to nie za bardzo odpowiada. I dzisiaj patrząc na to, jak pracują tacy trenerzy cenieni w Hiszpanii, jak José Bordalás, dokonujący cudów z Getafe, jak Marcelino, o nim teraz mówi się mniej, ale to jest też takie nazwisko, w zasadzie imię, na które warto zwrócić uwagę, to są trenerzy, którym jednak zdecydowanie bardziej zależy na szybkim ataku, a taką hybrydą, takim trenerem, który faktycznie, jak wspomniałeś, potrafi to połączyć, jest Luis Enrique, który może wyjść od tej bazy, którą jest styl barceloński, ale dołożyć właśnie grę z kontry, o czym mówił sam Gerard Piqué, że z Luisem Enrique dołożyliśmy coś więcej do swojej gry.
Ty powiedziałeś o Simeone. Mnie się wydaje, że jakby osobą, która tak w cudzysłowie wprowadziła modę na ten taki styl szybkiego ataku, też oparty na takim silnym, silnym napastniku i betonowej obronie, to był Jose Mourinho, prawda? Tylko że jakby lata mijają i ten styl Jose Mourinho trochę przestał się bronić. Tak sobie myślę teraz o Tottenhamie i zastanawiam się, czy Jose Mourinho jest właściwym trenerem do tej drużyny, bo ten cały klub na przestrzeni wielu, wielu lat był budowany w taki sposób, że tam byli świetni piłkarze w ofensywie. Czasem tej defensywy brakowało, a teraz właśnie ta wajcha zupełnie poszła w drugą stronę i zastanawiam się, czy coś się z tego dobrego urodzi. Powiedziałeś o Diego Simeone, a nie masz takiego wrażenia, że ten futbol Diego Simeone trochę przechodzi aktualnie kryzys? Tak patrzymy na to Atletico i wydaje mi się, że oni już nie są tak dobrzy w tym, z czego słynęli, jak wcześniej.
Przechodzi kryzys, ponieważ dzisiaj Diego Simeone nie ma wykonawców. To znaczy, jeśli weźmiemy sobie pod uwagę, jakich piłkarzy ściągnęło Atletico w ostatnich oknach transferowych, no i nawet takiego dobrze tobie znanego Kierana Trippiera czy Renana Lodiego, Brazylijczyka grającego w podobnym stylu, to nie są piłkarze o takim profilu jak Juanfran czy Filipe Luis. Jakiś czas temu Gabi albo Thiago Mendes zwrócili uwagę na to, że ci nowi piłkarze też nie mają odpowiedniej mentalności do Atletico i coraz częściej na to się też zwraca uwagę, że Atletico nie jest przygotowane nawet mentalnie do takiej gry. To przeszkadza takim piłkarzom jak Saul, jak Koke, João Felix jest bardzo niezadowolony z tego stylu. No wiedział, na co się decyduje, wiedział, na co się pisze. Natomiast jeśli João Felix po kilku miesiącach faktycznie twierdzi, jeśli przeszkadza mu to, że napastnik w Atletico tak naprawdę gra jak pomocnik w innym zespole, no to po co podpisywał tam kontrakt?
Oczywiście, ale wiesz co, ale tak samo jak sobie myślę o Moracie, to mam wrażenie, że to facet całkowicie swoim charakterem niepasujący do drużyny Diego Simeone, no bo on jest takim gościem, który łatwo się podłamuje jakimiś drobnymi niepowodzeniami. To
No lubi robić z siebie ofiarę Alvaro Morata.
wszyscy o tym wiedzą, ale wiesz co, mnie zawsze to Atletico to z tym się kojarzyło. Czy jak miałeś tego zbuja z przodu, Diego Costa, prawda? No Diego Costa wrócił do Atletico, a to już jakby nie jest ten sam piłkarz, co wcześniej.
Nie, dramatyczne liczby w Atletico się pokazywały.
Dramatyczne, dramatyczne, ale właśnie oni na tym się opierali, że z jednej strony miałeś Griezmanna, Diego Costa i to było idealne, idealne połączenie tej dwójki, ale też mi się wydaje, że właśnie jako całość to gdzieś tam się zaczęło rozłazić. Uważam, że to oddanie do Manchesteru City, ja wiem, że tam była klauzula Rodriego, to być może jest dzisiaj największy kłopot Atletico, bo Atletico jakby musi mieć w środku pola takiego gościa, jak wcześniej był Gabi, takiego prawdziwego, prawdziwego lidera, który tam wszystko będzie porządkował. Nie wiem, czy Saul do końca się sprawdza w takiej roli.
Właśnie wspomniałeś o Gabim i Gabi, o czym powiedział jakiś czas temu też Filipe Luis, był zawodnikiem, który potrafił decydować o taktyce Atletico na boisku i dostawał taką swobodę od Diego Simeone. To znaczy często zdarzały się takie mecze Atletico i to było świetnie widać, oglądając mecze Atleti z trybun, kiedy na przykład Gabi pokazywał Saulowi: idź, przesuń się do innego sektora, przesuń się w inną strefę.
Znaczy on tam cały czas tak, cały czas.
Dokładnie. Otóż to, takim piłkarzem był Thiago, no a dzisiaj Marcos Llorente, który dostaje jakieś ogony w tym Atletico, nie może tak grać. Atletico to jest jednak zespół, w którym musisz w 100% poświęcić się dla drużyny. Tak rozwinął się Antoine Griezmann. Koke, wydaje mi się, że gdyby odszedł z Atletico na pewnym etapie swojej kariery, mógłby być bardziej wirtuozem niż takim wyrobnikiem, jakim stał się teraz. Oczywiście pod kątem taktycznym ten zawodnik jest genialny, natomiast to jest też taki piłkarz, który nie za bardzo rzuca się w oczy. No i kolejna kwestia, fatalna skuteczność transferowa Atletico. Diego Simeone nie za bardzo potrafi robić transfery i to jest problem, bo naprawdę...
A przecież pieniędzy tam jest brud, prawda? Tam są po prostu góry, góry pieniędzy, bo niektórym się wydaje, że no, Atletico to tam oni są dużo biedniejsi, tam Barcelony i Realu, <laughs> no to już to mit jakiś, to w ogóle było, minęło, tak, to można.
Oczywiście, że tak. No i widzisz takie nazwiska... Nie, to już jest nieaktualne, że Atletico jest tak zwanym klubem ludu, <laughs> jak to się kiedyś mówiło, no ale widzisz takie nazwiska typu Jackson Martinez, który kosztował kilkadziesiąt milionów euro, Nico Gaitan, o którego Simeone walczył przez sezony, później Yannick Ferreira Carrasco, Thomas Lemar, który kosztował 70 milionów euro i przechodził do Atleti jako najdroższy zawodnik w historii tego klubu. Teraz João Felix, może jest za szybko, żeby go oceniać. Natomiast generalnie, jeśli Atletico wydaje duże pieniądze na piłkarzy, po prostu za często się myli. Oczywiście czasami te transfery się sprawdzają. Teraz tak naprawdę to jest też jakiś paradoks, że najlepszym transferem Atletico jest Felipe, 30-letni obrońca z FC Porto, który no, zdecydował się na to przejście, ponieważ Diego Godin po prostu nie przedłużył kontraktu. No i on faktycznie świetnie się spisuje. Natomiast kolejny błąd, który popełniło Atletico moim zdaniem, polega na tym, że piłkarze po 30 dostają możliwość przedłużenia kontraktu o rok. No to to jest żart.
Wiesz co, tak słucham ciebie, ty chyba lubisz, prawda?
Kiedy dzisiaj...
Chyba lubisz ligę hiszpańską, prawda? Bo widzę, że tak, <laughs> bo tak widzę, że no proszę, proszę.
No to w miarę, w miarę, w miarę. W miarę.
No.
No, jeśli masz takich piłkarzy jak Diego Godin, czy Juanfran, czy Filipe Luis, nie możesz proponować im przedłużenia kontraktu na rok, jeśli na przykład teraz taki Ever Banega odchodzący z Sewilli, to będzie też duży problem do Arabii Saudyjskiej, w tym kraju dostaje umowę na 3 lata, a nie będzie łatwo zastąpić Evera Banega, jestem o tym przekonany w Sewilli.
Dobra, pytanie brzmiało, czy Hiszpanie i ich myśl szkoleniowa zdominują w najbliższej przyszłości ławki trenerskie Premier League? Nie ma takiej, nie zdominują.
Nie ma takiej opcji, ponieważ wielu też nie mówi po angielsku i to jest problem.
Znaczy, ale wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej zabawne, że, bo my się zastanawiamy nad hiszpańską myślą szkoleniową, ale angielska myśl szkoleniowa nie jest w stanie się przebić właściwie w Premier League, bo jak spojrzymy na te największe kluby, to oni w ogóle tam nie biorą pod uwagę praktycznie Anglików. Ostatnim angielskim trenerem, który wygrał tę angielską ekstraklasę, bo to jeszcze nie była Premier League, to chyba była jeszcze wtedy First Division, to był Howard Wilkinson.
No to troszkę czasu minęło.
To był chyba sezon 91-92 i tam wtedy błyszczał między innymi taki Francuz, którego potem Howard Wilkinson sprzedał za 1 200 000 do Manchesteru United. Eric Cantona, wiemy, że to był moment.
Ale może przełamie to Gareth Southgate, kiedy weźmie jakiś klub, bo noszę wrażenie, że to jest taki nowoczesny trener, który może by pasował do topowego klubu w Premier League.
Tylko że tak naprawdę do tej pory Gareth Southgate w pracy klubowej się nie sprawdził. Ciągle gdzieś tam przymierzany jest do tych największych klubów Eddie Howe'a, ale no teraz jakby troszkę jest ciszej, no bo Bournemouth ma problem, za chwilę może po prostu zlecieć z ligi angielskiej. No dobra, to już wiemy, że hiszpańska myśl szkolenia nie ma żadnych szans w Premier League. No Premier League to jest taka liga, że tam będą najlepsi trenerzy z całego świata. Ja bym sobie bardzo życzył, żeby tam się pojawił Julian Nagelsmann. Taki mój typ do Manchester United to byłby właśnie Niemiec, no ale on teraz,
No to ja tak samo marzę o Jurgenie Kloppie w Realu Madryt po Zidanie.
na szczęście Jurgen Klopp nie marzy o Realu, <laughs> tylko Jurgen Klopp jest zadowolony z tego, że jest z Liverpoolu. Dobra, teraz mamy jakąś kopertę. Nie, tu nic nie ma już w tej kopercie, proszę bardzo. Tu jest pełna koperta, patrzę, tak. To teraz pan, proszę bardzo.
Dobrze.
Wiesz co, ale myślę, że kiedyś dojdzie do tego, że Jurgen Klopp zamarzy o Realu Madryt, Steven Gerrard pojawi się na Anfield i tak dalej, i tak dalej.
Wiesz co, teraz słyszałem ciekawą rzecz dotyczącą Kloppa, to chyba mówił Jason McAteer, były zawodnik między innymi Liverpoolu, to o Jurgenie Kloppie?
Tak a propos tego pytania. Tak, dlaczego polscy piłkarze nie robią dużej kariery w lidze hiszpańskiej i angielskiej? Kto może zmienić ten trend? A propos Jurgena Kloppa, może Piotrek Zieliński, któremu ostatnio się przestawiło.
Tak, strzelił bramkę w meczu z Juventusem. Dlaczego polscy piłkarze nie robią dużej kariery w lidze hiszpańskiej i lidze angielskiej? Ja zawsze ceniłem sobie bardzo zdanie Alana Shearera, który nigdy nie szukał jakichś takich tanich usprawiedliwień. Jeżeli przegrali mecz, to nie mówił, no bo coś tam sędzia, albo nie, on zawsze mówił, <laughs> przegraliśmy dlaczego? No bo byliśmy słabsi. Dlatego przegraliśmy. I może to jest odpowiedź <laughs> taka najkrótsza, najszybsza na to pytanie, ale może nie. Może trzeba się nad tym zastanowić. Zawsze, zawsze potrzebny jest ten człowiek, który pociągnie za sobą resztę. Czyli pewnie gdyby Robert Lewandowski...
Jak Kamil Glik we Włoszech na przykład.
Tak. Albo gdyby Robert Lewandowski przyszedł do Anglii. Nie mówię, że zanim by ruszyły 4 samoloty, prawda, z Modlina by wystartowały z naszymi kolejnymi reprezentantami, ale byłoby już łatwiej, bo my zwyczajnie, jeśli chodzi o Premier League, panie Tomku, my tam nie mamy takiej historii, prawda? To jest ważne, żeby mieć taką historię sukcesu w danej lidze, bo mamy bramkarzy, ale tutaj bardziej wydaje mi się, że chodzi o zawodników z pola. No naszym najlepszym strzelcem w historii Premier League jest Jan Bednarek.
Jest Jan Bednarek.
Całe dwa gole i to jest 100% więcej bramek niż następni na tej liście Marcin Wasilewski i Robert Warzycha.
To jest nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne to jest. Natomiast jeśli chodzi o Hiszpanię, takiej historii nie pociągnął przykład Grzegorza Krychowiaka niestety, bo on jednak nie był postrzegany tam jako polski piłkarz. Zawsze będę to powtarzał. Każdy wiedział, że Krychowiak jest reprezentantem Polski, aczkolwiek Hiszpanie generalnie tak nie za bardzo interesują się czymś, co jest poza Hiszpanią i Krychowiakowi zdarzało się słyszeć, że jest Serbem, Czechem i tak dalej. Natomiast Krychowiak był postrzegany po prostu jako wynalazek Monchiego z jego ulubionej ligi, czyli ligi francuskiej. Gdyby jakiś Polak napisał piękną kartę w lidze francuskiej i później zdecydowałby się na Hiszpanię, pociągnięty właśnie przez Monchiego, no to kto wie, być może funkcjonowałoby to dalej na takiej zasadzie, że kolejni piłkarze trafialiby do Primera. Co rusz pojawiają się informacje o tym, że Betis albo Sevilla chce któregoś z polskich napastników. Arek Milik lądował tam regularnie na okładkach. Wcześniej, kiedy Łukasz Teodorczyk strzelał gole w lidze belgijskiej, też cały czas mówiło się o tym, że Sevilla bądź Betis mogą go wziąć. Sevilla teraz wzięła Luka de Jonga z PSV, więc to też jest taki kierunek, który można wykorzystać. Natomiast no, problem jest niestety taki, że polscy piłkarze zwyczajnie są za słabi. Jakiś czas temu usłyszałem taką opinię od jednego z agentów, który dostawał czasem informację, że tutaj tym piłkarzem interesuje się klub z Hiszpanii, tutaj tym, że rzuca na niego okiem. Natomiast kiedy później dyrektor sportowy bądź wysłannik hiszpańskiego klubu przyjeżdża na mecz polskiej ekstraklasy i widzi znajome nazwiska Segunda B bądź Tercera i widzi, że ci piłkarze są tutaj, że ci piłkarze najbardziej się tutaj wyróżniają, dotyczy to też Bundesligi, no to niestety dochodzi do wniosku, że jednak no, nie jest to Odpowiedni miernik talentu bądź umiejętności danego zawodnika, co tu dużo mówić.
Znaczy, też nie oszukujmy się, jeśli chodzi o ten rynek angielski, no to pojechał tam Bartosz Kapustka, wiemy, że no niespecjalnie przekonał do siebie trenerów, już pomijając te aspekty związane ze zdrowiem, ale tak samo Jarosław Jach pojechał do Crystal Palace, wydawałoby się, że będzie tam dobrze pasował, bo umówmy się, Crystal Palace to nie jest zespół wybitny, wybitny technicznie, może poza jedną jednostką, czyli Wilfredem Zahą, a reszta to po prostu są takie zdrowe, zdrowe chłopy, które tam do głowy, prawda, albo komuś tam sprzedać kuksańca łokciem. I tak szczerze mówiąc, jak tak rozejrzymy się wokół, nawet patrząc na naszą reprezentację, to niekoniecznie widać ludzi, którzy mogliby odwrócić ten trend. Ale z drugiej strony zobacz, powiedzieliśmy w tej naszej krótkiej tutaj rozmówce, to jest small talk po angielsku, a po hiszpańsku? Charla. Charla. W tej naszej Charlie tutaj powiedzieliśmy, że potrzebny jest ten lider, który za sobą pociągnie wagonik z resztą. Ale patrzymy na Bundesligę, mamy Roberta Lewandowskiego, mieliśmy tę kapitalną trójkę w Dortmundzie, no ale też nie możemy powiedzieć, żeby tam się roiło od polskich piłkarzy w lidze niemieckiej. No jest Robert Lewandowski, to ikona już właściwie pomnik, jest Rafał Gikiewicz, kapitalny, kapitalny sezon, mamy Kownackiego w Fortunie,
Który radzi sobie dramatycznie.
który sobie nie radzi. O, może w ten sposób to można ująć. Więc też nie widać jakiejś specjalnej mody na naszych reprezentacji, pomimo tego, że masz tego gościa, który powinien tobie utorować drogę dla reszty.
Ale były próby, Ale były próby i pamiętam, że kiedyś rozmawiałem z jednym z trenerów Hanoweru i kiedy Hanower ściągał Artura Sobiecha dawno, dawno temu, to wtedy padło takie zdanie: każdy w Bundeslidze będzie chciał znaleźć sobie Roberta Lewandowskiego. Nie udało się z Sobiechem, nie udało się Bayerowi Leverkusen z Arkiem Milikiem, no i oni zdają sobie sprawę, że jednak te wymagania, jeśli chodzi o intensywność w Bundeslidze, mogą być zbyt duże dla polskich piłkarzy. No jeśli słyszymy na przykład od Rafała Gikiewicza, że Liga Niemiecka to są takie rozgrywki, w których jeśli wygrasz mecz na przykład 1-0, ale nie przebiegniesz 120 kilometrów, bądź jakiś piłkarz nie zaliczy tych 35 sprintów na 90 minut, to się nie liczy, oczywiście, że tak.
To marsz do kąta od razu, tak? Do kąta, tam.
I Bundesliga, nawet jak posłuchamy wypowiedzi poszczególnych trenerów czy dyrektorów sportowych, to jest jedna z nielicznych lig na świecie, gdzie przykłada się aż taką wagę do tej tak zwanej fizyki, gdzie tak dużo mówi się o tym, że jakiś piłkarz zaliczył tyle i tyle sprintów, że tyle i tyle tych intensywnych przebieżek i tak dalej. W Hiszpanii nie mówi się o tym w ogóle. Mało tego, w Hiszpanii pojawiają się tacy trenerzy jak Jorge Sampaoli, którzy wychodzą z założenia, że jeśli drużyna biegała dużo, to niedobrze, bo drużyna powinna myśleć, a nie biegać. Tak wypowiadał się między innymi były selekcjoner reprezentacji Argentyny, także dość ekstremalna postać. Natomiast generalnie To są dwie zupełnie różne ligi. Jeśli chodzi o Hiszpanię, odpadamy pod kątem taktycznym i pod kątem samych umiejętności.
Myślę, że technicznie, znaczy uważam, że La Liga pod względem umiejętności technicznych to jest zdecydowanie przed wszystkimi.
No tak, to oczywiście, no właśnie mówię.
Ci moi Anglicy próbują skracać ten dystans, bo teraz jak spojrzymy na te młodzieżowe reprezentacje, to widać, że tam zostały zaangażowane potężne środki finansowe i też ludzie, którzy wiedzą, jak kształcić tych młodych, młodych piłkarzy. I teraz nawet słyszałem o tym, że często na meczach juniorów klubów angielskich pojawiają się skauci z Bundesligi, żeby sobie wyciągać tych chłopaków, którzy siłą rzeczy nie mieszczą się w pierwszych drużynach Premier League, no bo to są zespoły złożone z samych, powiedzmy, reprezentantów z naprawdę takich już uznanych nazwisk. Jadon Sancho, prawda? No to jest akurat tyle inna historia, że on nie chciał zostać w City, bo prawdopodobnie też nie czuł, że będzie miał tam krótszą drogę do gry w pierwszym składzie niż Borussii Dortmund. Także tutaj się może to zatrze, ale no właśnie, ta technika to jest pewne ograniczenie, z którym no, nie uporamy się szybko, prawda? Te pewne zaległości w tym temacie.
Nie uporamy się nigdy prawdopodobnie.
No.
Przypomina mi się taki wywiad z Danim Parejo, kapitanem Walencji, czyli piłkarzem, który ma no, nieprawdopodobne umiejętności techniczne, a który jednak jest taki bardzo ślamazarny na boisku, bardzo wolny. I on chyba najlepiej podsumował Primera División, mówiąc, że to jest taka liga, w której każde przyjęcie musi być dryblingiem, musi być zwodem. To znaczy nie ma czegoś takiego, że oczywiście, że tak, że dokładnie, nie ma czegoś takiego, że przyjmujesz piłkę na tam dwie, trzy próby i tak dalej, później ewentualnie się rozejrzysz, gdzie masz tę piłkę rozrzucić, tylko no nawet ostatni mecz Sewilli, taka sytuacja, leci dośrodkowanie w kierunku Nolito, Nolito patrzy na piłkę, ale już pokazuje, jak rozegra.
A to odejście takie kierunkowe i sprawy.
Jeszcze przed przyjęciem. Okazało się, że źle przyjął tę piłkę, <laughs> to jest inna kwestia. Natomiast to jest norma w przypadku Hiszpanii, że jednak tam się nikt nie zastanawia nad tym, jak przyjmiesz piłkę. No a w Polsce jednak często to przyjęcie kierunkowe polega na tym, że nie wiesz, w jakim kierunku ta piłka poleci, no i kończy się po prostu błędem. Tracisz całą dynamikę, ponieważ trzech piłkarzy zdąży ci już wrócić, odbudujesz ustawienie przez to, że ktoś zwyczajnie źle przyjął piłkę albo źle ją zagrał.
Czy ktoś, to jest właśnie to pytanie, czy ktoś może zmienić ten trend? Czy polscy piłkarze będą robili wielkie kariery w lidze hiszpańskiej i angielskiej, ale piłkarze, czyli ludzie z pola, prawda? Bo jeśli chodzi o bramkarzy, to możemy, chyba nawet możemy powiedzieć, że jesteśmy europejską potęgą, prawda?
Tak, to jest inna kwestia. No ale ty akurat Przemysław Tytoń nie zrobił dobrej reklamy w Hiszpanii.
Drągowski, Fiorentina, Skorupski. No dobra, no ale zawsze ktoś się znajdzie taki, kto nie zrobi dobrej reklamy, ale musimy patrzeć na całość. No to ci nasi bramkarze to naprawdę jest klasa światowa.
No to tak pewnie kończąc wątek, ja sądzę, że jeśli ktoś przetrze tutaj tę ścieżkę polskim piłkarzom, to będzie to jakiś zawodnik wybitnie antyhiszpański, po prostu jakiś pitbull spuszczony ze smyczy, który będzie pasował do jakiegoś hiszpańskiego klubu na zasadzie takiej, że trafi się trener, który po prostu będzie potrzebował faceta od kasowania, takiego Jacka Góralskiego. Są tacy trenerzy i wydaje mi się, że jeśli ktoś miałby zrobić karierę w Hiszpanii, to niestety, ale na takiej zasadzie.
A Milik?
Mi się wydaje, że właśnie Milik ze swoim stylem gry pasowałby do Hiszpanii.
Albo napastnik. Albo napastnik.
Miałbym wątpliwości w przypadku Anglii, bo tam jednak szybkość działań na boisku sprawia, że nawet dobrzy technicznie piłkarze zwyczajnie odrobinkę nie nadążają. Tak było zresztą z Nolito, o którym wspominałeś, w Manchesterze City. Są oczywiście też przykłady niekoniecznie potwierdzające tę teorię moją, bo David Silva, prawda, i ten cudowny, cudowny piłkarski mózg i ta wizja, wyobraźnia prezentowana przez Hiszpana Juan Mata swego czasu też by się wydawało, prawda, że nie za wysoki, drobny, że go tam zmiażdżą, zgniotą, a on grał po prostu takie cacuszka w Chelsea.
Tylko że nie mamy więcej takich Milików. To jest problem. To znaczy Milik mógłby zrobić karierę na przykład w takiej Sewilli i Walencji, no ale kto po Miliku? Ja nie mam takiego przekonania, że Patryk Klimala na przykład wszedłby do klubu z Primera División i od razu dałby radę, czy ktokolwiek inny, a kilku takich zawodników w stylu Jacka Góralskiego jednak bylibyśmy w stanie wykształcić, bo na przykład takim Damianem Szymańskim interesowało się Rayo Vallecano.
Damianem Szymańskim, tak?
Tak, dzisiaj Liga Gra.
No, czyli cały czas poruszamy się w tym obszarze defensywnych pomocników. No, ale z drugiej strony wszyscy myśleli, że Szymon Żurkowski poradzi sobie w Serie A, bo jest silny, wybiegany, no a wiemy, jak to wygląda w jego przypadku.
Myślę, że u trenera Garitano bądź Bordalasa Szymon Żurkowski dałby radę.
No właśnie, trenerze Garitano, trenerze Bordalas, czy moglibyście wziąć do siebie Żurkowskiego? Prawda? To jest taka drobna prośba od nas. Może on zmieni ten trend, ale tak myślę, że Arkadiusz Milik, ale gdzie? Taka Sevilla?
Sevilla.
Sevilla, tak? Sevilla, czyli Lopetegui, futbol też taki ofensywny, prawda?
Oczywiście, że tak.
No i to by było idealne. Także właściwie my już zmieniliśmy ten trend.
Ale Betis też, jak najbardziej.
Prosimy o wasze komentarze na kanale Fortuny i co jeszcze, jeżeli coś wam przychodzi do głowy, jakieś tematy, które mamy tutaj z Tomaszem Ćwiąkałą poruszyć w La Casa de Football, to oczywiście my jesteśmy otwarci, zajmiemy się i któryś z tych tematów na pewno pojawi się w kopertach, które będą na tym stole następnym razem. Jak się mówi po hiszpańsku? Adios? Czy hasta luego, tak?
Hasta luego. Na przykład.
Hasta luego.
Albo adios.
Amigos.